Cześć kochani, słuchajcie, totalnie... <laughs> Serduszka. Totalnie czuć ferie zimowe w Warszawie, jest praktycznie puste miasto, a my z Krysulkiem jedziemy w miejsce, które jest dla niego niespodzianką. Pierwszy raz tam jedziemy, jak będzie fajnie, to Wam powiemy, gdzie byliśmy. Pokażemy Wam. Czy udało nam się to dziecko wykończyć? Wszyscy naokoło patrzą i się śmieją, a dziecko po prostu taram, w taki sposób kończy swoje jazdy. <laughs> Ledwo ciepły. <laughs> Wykończony. No powiem Wam, naprawdę biało za oknem, śnieży. Bardzo. Ale jutro będą zabawy na śniegu. Uhu, zrobimy chyba bałwana.